Okazało się, że ma uczulenie na henne. Nie skończyło się to zbyt dobrze. Nigdy więcej. Nigdy więcej u mnie goździków. Zasikane i zakupowane łóżko Antka.
You and I.
Zawsze jak przyjeżdżamy z wyjazdu, to kupuję coś panu, od którego wypożyczamy samochody. Tak, wiecie, żeby było miło. Raz to jest oliwa, raz to jest rakija, raz to jest jakiś tam soczek. No to tym razem przyniosłam, przywiozłam słodycze, słodycze z trudla z, z figą. Proszę bardzo, taka z Sarajewa, taki zestaw czekoladek, orzechy w czekoladzie, Sarajewo, Mostar, bardzo ładnie to wszystko jest zapakowane, e, ładnie tutaj jest ułożone, więc zestawik Sarajewo, Mostar, żeby było miło, wiecie, no tak lubimy. No i jeszcze lokum, lokum, czyli przysmak bośniacki, taka galaretka w, w pudrze, tutaj widzę, że jakieś goździkowe, goździkowe klimaty, no więc takie, takie pamiątki, takie e, upominki, można powiedzieć, z wyjazdu dla pana e, z wypożyczalni busów. Zawsze może, wiecie, przychylniejszym okiem spojrzy, jak coś będzie nie tak, ale nie, no zawsze jest tak, po prostu wypucowane samochody, Antoni pucuje samochody mm. Na glancuś i z zewnątrz tak samo. Teraz jesteśmy na stacji, tankujemy, proszę bardzo, tanken, tanken, ja siedzę za kierownicą. Znowu jadę, znowu jadę. A już jadę, już, już trzeci raz prowadzę ten samochód i już myślę, że jest dobrze, także nie wiadomo, czy może za rok ja nie będę drugim kierowcą. W ogóle to jak już tu siedzę i do was gadam, to no chyba słyszycie, że jestem zasmarkana. Zasmarkana i gardło mam gotowe i z, to był moment wtedy, kiedy graliśmy w Uno pod schodami. Był taki moment, że po prostu było tąpnięcie pogodowe. Z trzydziestu sześciu, trzydziestu siedmiu stopni walnęło na dwadzieścia. No i my wszyscy po prostu wyubierani na, na letnio, krótkie rękawki, krótkie spodenki, że tak powiem, dupa na wierzchu. No i wieczorem sobie siedliśmy, żeby zagrać w Uno, żeby tradycji stało się zadość, no bo na tym wyjeździe za dużo gry nie było. Zagraliśmy tylko raz i tylko właśnie wtedy, kiedy siedzieliśmy na tarasiku pod schodami i tam był taki przewiew, taki wypizdów, tak lał deszcz. Ja byłam bez skarpetek, w butkach, klapeczkach i to wtedy mnie załatwiło. Czuję, że to wtedy mnie załatwiło. No, no więc yy, swoje muszę odchorować. No po prostu się przeziębiłam. No taka jest, taka jest sytuacja.
You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet. Hold me.
Halo? Jak tam? Jak po wyjeździe? Ja zakatarzona, jak słychać. Jak mnie słychać, tak się właśnie czuję. Gardło zarypane, nos też. Przy okazji zaraziłam męża, także no ta pogoda polska nam nie bardzo służy, także cały czas mnie coś drapie, cały czas mam chrypę, cały czas po prostu kaszlę. No z trzydziestu siedmiu na jedenaście stopni taki przeskok, no to jednak był szok. Jak tam po wyjeździe? Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Ekipa dopisała, nie nudziliśmy się, było bardzo, bardzo dużo rozmów. Właściwie masa, masa, masa różnych dziwnych i, i, i mniej dziwnych i głębokich tematów, które zostały poruszone na wyjeździe, także nie mieliśmy w ogóle czasu zagrać w Uno, słuchajcie. To ewenement, właściwie to jeden dzień był taki chłodniejszy wieczór, już wyciągnęłam to Uno, żeby zacząć, żeby zagrać sobie już tak w ramach mm, tradycji, żeby tradycji stało się zadość, zagraliśmy w to Uno raz, raz, jeden, jedyny, mm, jeden wieczór był przeznaczony, w sensie no nie cały wieczór, ale e, chwilkę przeznaczyliśmy na to Uno, a tak to po prostu nie, nie, nie było czasu. Mm, bardzo było fajnie, bardzo ciekawie. Mi się podobało. Tym, tym razem ekipa była mieszana. Trochę par, trochę singli. E, wszyscy bardzo fajni. Ja jestem zadowolona, ja jestem na tak, jak najbardziej. W tym tygodniu co ja mam? W tym tygodniu mam składanie filmów, składanie vlogów, jak zwykle ogarnianie się, przepatrzenie, co tam, co tam zostawiłam na tych moich kanałach, na YouTubach, więc składanie vlogów na pewno będą vlogi. E, w sensie wy już widzieliście vlogi, a ja je właśnie zaraz po powrocie składałam. Mam nadzieję, że wam się podobały, mam nadzieję, że mm, w ogóle wszystkie vlogi z tego roku, z wyjazdu w Czarnogóry wam się spodobały. Bardzo się starałam. Dodatkowo jeszcze mam sprzątanie, oczywiście ogarnianie szafy, chociaż nie wiem, ta szafa, mm, zmienianie szafy na jesienną, nie wiem, czy jest sens, teraz jest taki, mm, takie ciepło, świeci słońce, dwadzieścia cztery stopnie, nie mam za bardzo ochoty wyciągać ciepłych swetrów, no i tak to jest z tą pogodą właśnie przejściową, e, pogodą właśnie między latem a jesienią, więc zaraz jest zimno, wieczory są już chłodne, trzeba się ubrać, a przez dzień jest naprawdę, naprawdę ciepło, tak jak na przykład teraz. No i co wam mogę powiedzieć na przyszły rok? Plan już jest, plan już powoli się wyklarowuje, właściwie to No już coś tam mniej więcej wiem, już coś tam zaczynam ogarniać, więc jak zwykle zapraszam wszystkich zainteresowanych, kto by się chciał z nami wybrać, no to odzywajcie się do mnie um, na Instagrama, na Facebooka, gdzie tam po prostu wam wygodniej. Trzeba, trzeba się przyzwyczaić, trzeba się przyzwyczaić do tej codziennej mm, rutyny, trzeba przejść powoli w stan szkolno-jesienny. No i ta jesień, ja tutaj coraz więcej widzę dyń, coraz więcej takich e, klimatów u youtuberek jesiennych. No i jeszcze a propos youtuberek chciałam tutaj wspomnieć, nie wiem, co się działo w tym roku, ale bardzo wielu youtuberkom albo usunęło materiały z wakacji, albo nadszedł taki czas dla nich, że one jednak odpoczywają. One jednak są na, na wypadzie, na wczasach i one jednak odpoczywają. No i tutaj trzeba powiedzieć sobie wprost. Mm, trzeba poświęcić trochę czasu, żeby nagrać materiały, żeby zebrać materiały. Od nikogo nie oczekuję, żeby ktoś składał, składał, żeby ktoś montował te filmy. Ja tego nie robię, absolutnie. Na wyjeździe nie montuję tych materiałów, nie montuję rolek. Moje dziecko nieraz tak wieczorem sobie siądzie w pokoju i sobie tam coś po, po, poskłada na wyjeździe, ale ja nie, absolutnie żadnego składania, żadnego montowania. Zbieram materiały, jak najwięcej materiałów i dopiero przyjeżdżam do domu, się tym zajmuję. No ale co, zebrać materiały też trzeba, nagrać też trzeba, trzeba wyciągnąć telefon, trzeba wyciągnąć aparat, nagrać te chwile, nagrać te momenty, żeby mieć fajną pamiątkę, było co wspominać, jeżeli, jeżeli się jest na właśnie na takim wyjeździe, czy mowa tutaj o zdjęciach, czy właśnie o nagrywaniu. No tutaj proszę, no... Pousuwało się, no pousuwało się. czterdzieści jeden złotych. No musiałam kupić, no to jest taki nasz must have, jak nas coś bierze, a już po prostu pustki w szafie, ale czterdzieści jeden złotych. Ja pamiętam, jak psioczyłam, jak to już kosztowało dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć złotych już nie mogłam przeżyć. czterdzieści jeden. Teraz te denka, drodzy Państwo, będą się troszeczkę inaczej ukazywały. Zapraszam na wszystko, co wykończyliśmy do mycia ciała w ostatnich tygodniach. I była to Balea Summer Paradise, zapach kokosowy, niesamowicie wakacyjny, na plus, nie utrzymuje się długo. Fruity Breeze i Sana, przepiękny zapach um, brzoskwinia. E, ładnie pachnie podczas kąpieli, nie utrzymuje się wcale. Kolejny Balea jeżynowy też ładnie pachnie, chociaż on jest taki bardziej jesienny, nie utrzymuje się wcale. Następnie tutaj akurat Your Cozy Winter Day, ale to tak pachniało właśnie bardziej, bardzo podobnie do tego, właśnie z takimi jeżynami, też nie utrzymywał się zbyt długo. Z Hebe Wanilia i Tobacco, bardzo ciekawy, bardzo oryginalny produkt, mydło do mycia rąk.
Stefanek coś się domaga tu? Co się dzieje? To, co pika w tle, to możecie słyszeć e, czujka od czadu. Informuje nas, że skończ, kończą się baterie, właśnie, że są na wykończeniu baterie, więc to jest chyba odpowiedni czas, żeby, żeby je wymienić przed sezonem e, grzewczym, chociaż u nas nie ma żadnego gazu oprócz kuchni, e, więc no właśnie, trzeba wymienić. Co tu jeszcze wykończone? Żel do higieny intymnej z facelem, bardzo lubię, w ogóle tą markę bardzo lubię, świetne i artykuły higieniczne i tutaj to do higieny intymnej też na plus. No i panowie zużyli w końcu zapach seksu i biznesu. To akurat używał, to był prezent dla mojego męża na, na Dzień Chłopaka w zeszłym roku i tak to stało i stało i tak było używane chyba od święta. No ale złapał się za to też mój syn, spodobał mu się zapach, więc wykończyli. Stefanek domaga się miłości. Tak? A nie wiem, czy ja wam opowiadałam, czy ja wam opowiadałam, co zastaliśmy, jak wróciliśmy do domu. Zastaliśmy po prostu zasikane i zakupowane łóżko Antka. Nie wiem, czy, czy to opowiadałam. Jeżeli nie opowiadałam, to wam opowiem teraz. Po prostu zrobił sobie Stefanek z pokoju Antka toaletę. Na panelach było nasiurane, e, narobione, główienka pozostawiane, po prostu się zemścił, zemścił się na nim, że go zostawił. No i ratował nas Mirek. Mirek nas ratował mm, po prostu czyszczeniem tego materaca. On tam prowadzi firmę, ma takie specjalne po prostu swoje maszyny, odkurzacze i różne takie, taką różną chemię do tego. Więc udało się, udało się, a wiecie, że siury kota nie są takie łatwe do zwalczenia, nie są takie łatwe do wyczyszczenia, ale udało się, pięknie wyczyszczony materac, więc um, polecamy Mireczka dla wszystkich tutaj z okolicy. Podjedzie, wyczyści, nie bierze dużo hajsu, numer telefonu zostawiam na dole. No, bo naprawdę uratował nas e, na ostatnią chwilę, bo młody, no, no kurde, nie miał gdzie spać.
Down inside. Yeah, you and I.
Podsumowanie kwiatowe, bo to już będzie koniec. To nigdy więcej, nigdy więcej u mnie goździków. One wyglądają ohydnie. Pierwsze dwa tygodnie jeszcze jakoś się trzymały, a teraz dramat, właściwie nie teraz. Całe, cały, cały początek mm, lata i lato i teraz wyglądają po prostu już ohydnie. No już wiem, że je trochę zmroziło, w sensie jest im za zimno, więc to jest e, nie. No, też już jest koniec, ale popatrzcie, jeszcze są kwiaty, jeszcze coś rośnie, jeszcze jakiś kolorek tutaj się pojawia, więc jak najbardziej na tak. To jest werbena, więc goździki na nie werbena na tak. Co jeszcze chciałam wam pokazać? Nasza papryka. Taka na testy ją zrobiliśmy. Zobaczcie, co się tu dzieje. Jest wrzesień, nie?
Rośnie w łące kwietnej. To jest łąka kwietnia, kwietna, którą mieliśmy mm, kupioną w, w ziarenkach. To jest sama koniczyna i jakieś po prostu badyle, które chętnie bym stąd wyrwała. Więc taka to jest właśnie łąka kwietna, moi drodzy, do kupienia. I zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Jest papryczka. Czy ona się zaczerwieni? Nie wiem, strasznie dużo ma tych zalążków tutaj, ale już jest dla niej za późno. Już jest dla niej po prostu <laughs> za późno. Wiem o tym, ale jako test być może papryczki na przyszły rok albo na najbliższe, mm, najbliższy sezon, przyszły sezon, który będzie, może coś spróbujemy. Ogórek niestety nie przetrwał. Zasadziliśmy go w lipcu. No i jak widać, smutny obraz. To też już się kończy. Już ma za zimno, już coś, po prostu jakaś choroba, już koniec. Pomidory na dole już oberwałam co nieco, pokażę wam. Są takie chłodne dni, więc już nic z nich nie będzie, więc muszę nawet te zielone poobrywać, ale fajnym pomysłem było zasadzenie. Zobaczcie, tutaj jest koperek, tam jest bazylia. Fajnym pomysłem jest pod pomidorami zasadzenie jeszcze jakiś ziół i tak właśnie na przyszły rok planujemy zrobić, żeby zasadzić jakieś zioło, właśnie pietruszkę, koperek, szczypiorek, coś takiego, co po prostu taki zielniczek, domowy zielniczek. Jest wolne miejsce pod pomidorem, podlewa się, samo się podlewa, samo rośnie. Zobaczcie, o, tu jest koperek, tu jest koperek, tam jest koperek, tam jest koperek. Taki test. A tu jest dichondra. Dichondra, która wypływa spod, yy, spod tych goździków jeszcze. Dzień dobry tak w ogóle. Ja w turbanie yy, szykuję się. Yy, chciałam wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, co się wydarzyło. Nie wiem, czy pamiętacie tatuaż młodego. Zrobił sobie tatuaż w Czarnogórze z henny. Tak, chciał spróbować, kiedyś już sobie robił, więc stwierdził, że a, zrobi sobie tam, wybierze jakiś, yy, jakiś wzór, utrzyma mu się to dwa tygodnie, dwa, trzy tygodnie, tak ostatnio miał, tak mu się utrzymywało. No i słuchajcie, co się stało. Okazało się, że ma uczulenie na hennę. Wyszła wysypka, spuchło mu to, zaczęło go to swędzieć. Szybko zdzierał peelingiem i gąbką po prostu tą hennę, żeby po prostu ją jak najszybciej zedrzeć z tej skóry, z naskórka. Darł ją szybko. Ale zrobiła mu się okropna rana, okropna rana na tym ramieniu i teraz nie wiem, czy będziecie chcieli zobaczyć te zdjęcia.
Eee, nie, no może nie będę ich rzucać, bo są po prostu <laughs> drastyczne, mogłabym powiedzieć. Straszna rana mu się zrobiła na tym ramieniu i zadzwoniłam tutaj do nas do przychodni z inform-, taką, z taką prośbą, że, żeby po prostu go umówić, żeby ktoś na to zerknął, żeby ktoś spojrzał, że zapisał mu jakieś, jakieś leki właśnie przeciwalergiczne, jakieś takie mocniejsze i coś do smarowania tego. No i nie ma miejsc oczywiście, bo wszyscy są zakatarzeni, wszyscy teraz smarkają, więc, więc yy, musielibyśmy poczekać dwa trzy dni, to i tak czekamy. No i poleciałam w te pędy do apteki, kupiłam jakieś, yy, w sensie <laughs> poleciałam z Antkiem, pokazałam pani w aptece, jak to wygląda, dała nam jakiś żel właśnie do przemywania ran, żeby to odkażać, żeby się zrobił strupek, żeby to się zaczęło goić. Kurde, no po prostu on zawsze jakieś pamiątki przywiezie z, z Czarnogóry, jak nie rozciętą brodę, tak po prostu rozpieprzone, rozpieprzone ramię, także na własne życzenie, <laughs> można powiedzieć, zrobił sobie ten, ten tatuaż, ale już ma nauczkę, już raczej, raczej się nie będzie interesował takimi tatuażami z henny. Więc zobaczymy dzisiaj, jak przyjdzie ze szkoły, jak to wszystko będzie wyglądało. No w każdym razie nie skończyło się to zbyt dobrze. I to nawet nie chodzi o to, że to jest jakieś zakażenie, bo to nie jest zakażenie. Pani wszystko tam miała czyste, wszystko maczała w alkoholu, <laughs> więc absolutnie nie miała, nie było to, zresztą to jest jakby naskórek, to nie było nic wbijane do środka, to jest po prostu henna. No ale on ma uczulenie na hennę, już, już to widać, już, już, już jakby zostało to potwierdzone. Chciałam też opowiedzieć o dwóch książkach, które przeczytałam z waszego polecenia. I pierwsza to jest kontynuacja części Utracone córki z Sorai Lane, córka z Genewy. Mówiłam wam o tym, że czekam na tą książkę, że ona ma być w październiku. Okazało się, że jest wcześniej. Jedna z was mi właśnie dała znać, że jest wcześniej. Przeczytałam. Bardzo fajna, muszę powiedzieć. Trochę inna niż te pozostałe, nie ten sam schemat. E, Tutaj troszeczkę ta jedna z wnuczek, ta, ta jej wnuczka, wnuczka babki, o której jest mowa, e, po prostu jej nie za bardzo lubiła i tutaj już było coś innego. Nie za bardzo miała dobry kontakt z nią, nie za bardzo chciała się e, angażować e, w te klimaty, więc tutaj troszeczkę taki klimat słodko-gorzki, bardzo fajnie, nie słodko pierdząco, takie książki lubię. I druga książka z polecenia Weroniki, em, Barbara Wysoczańska, Obiecaj, że wrócisz. Tak mi się spodobała ta książka, taki klimat, to jest klimat, klimat książek tej pani jest taki bardziej wojenny, ale mamy miłość, mamy e, relacje międzyludzkie właśnie w ty, z tym, z tym tłem wojennym, ale tak mi się spodobała ta książka, tak mi się ją fajnie czytało.
Że stwierdziłam, że być może ta pani będzie moją patronką na przyszły rok, bo ja tak sobie co roku wybieram patrona, patronkę książkową na nowy rok i wtedy przez ten cały rok mam za zadanie przeczytać wszystkie książki tejże autorki, tego autora. No i w tym roku moją patronką była Elena Ferrante, o której już wam nieraz wspominałam. Właśnie została mi jedna książka, została mi jedna książka do przeczytania właśnie Eleny Ferrante, Galimatias, ale wracając do Barbary Wysoczańskiej, um, spisałam sobie już te jej wszystkie książki, spisałam sobie tą całą listę, także Weronika, dziękuję za polecenie, naprawdę spoko książka. E, może nie jest jakaś najbardziej lekka, bo no, tematyka wojenna, tematyka drugiej wojny światowej no nie jest najlżejszą tematyką, e, ale ja takie lubię. Lubię taki balans właśnie, żeby nie było bardzo romantycznie i miłośnie i słodko pierdząco. Lubię, żeby gdzieś tam ten balans był troszeczkę dramatu, lubię, żeby troszeczkę było um, słodko-gorzko, można tak powiedzieć. Więc bardzo mi się ta książka spodobała, obiecaj, że wrócisz. No, klimat, klimat taki, że kobieta z dzieckiem zostaje i mąż jedzie na, na wojnę, jest jednym tam z, z wyższych stopniem, może nie dowódcą, a chyba dowódcą, oficerem na pewno. No i ma swojego kolegę i ten kolega wraca, wiecie, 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 wiecie. No, w każdym razie te dwie książki bardzo spoko i polecam.
Both longing for expression for the things we like, but we stay quiet. Hold me now, hold me now, tell me things, tell me all about how you feel. Just let yourself go. Say it loud, say it loud, wake the world on the